Słuchajcie, dzisiaj łowię na spławik w rzece i już chyba z 3 albo 4 razy próbowałem nagrać materiał na kolejnych miejscach, jednak no nic nie udawało mi się złowić. Już zrezygnowany byłem, kamerę schowałem do plecaka, w ogóle nie wyciągałem i na jednej z miejscówek trafiłem pięknego klenia. Mam go w podbieraku, zaraz wam go pokażę. To jest chyba największy kleń w moim życiu, także szok, szok. Już wam go pokazuję. Patrzcie na tą rybę. Kleń ma pewno ze 3, nie wiem, 3,5 kilo. No wielki, wielki, wielki kleń.
Well done.
Alright. Wielka ryba. Zobaczcie na tego klenia. Wziął na 3 białe robaki. No coś niesamowitego. No na pewno mój życiowy rekord, jeśli chodzi o klenia. A tak niewinnie się zapowiadało dzisiaj. Dobra, nie będziemy rybki męczyć, teraz zwrócimy jej wolność. Ładnie z podbieraka. Dobra, wezmę kamerę, żeby ładnie nagrać, jak odpływa. Tutaj on już ładnie sobie odpoczął w czystej wodzie. Dlatego zobaczcie, jaki dzik. O, patrzcie, malutki. Pięknie poszedł.